Jesteśmy tutaj na wykresie indeksu polskiej złotówki. Spójrzmy na ramach miesięcznych, co się dzieje z złotówką. Co ten indeks nam mówi? Mówi nam, jak jest traktowana złotówka na całym rynku. No paskudnie jest traktowana. Czy patrząc na ten wykres, potrzeba nam informacji, co ma wpływ na to? Czy musimy się zajmować, że to wojna, że to wysokie oprocentowanie, że coś w przyszłości się może będzie działo? Do niczego nam to nie jest potrzebne. Kompletnie do niczego. Zastanawiałem się nad taką rzeczą. Robienie analizy. Robienie analizy zawsze musi być celowe. No bo co może nam dać wam to, że ja tutaj będę wam pokazywać wykresy? Tak sobie zadajmy sobie teraz tak pytanie w myślach, co mi to da? No nagada się facet, no może to będzie zbyt sugestywne i zrobić głupotę wtedy. Co mi to da? Ja wykonuję analizę z kilku powodów. Po to, żeby się uczyć, po to, żeby uczyć moich uczniów, po to, żeby handlować, po to, żeby inwestować w konkretnych celach. I dla każdego celu inaczej to robię, to znaczy posługuję się taką samą analizą. Jeżeli na przykład uczę, to jest to inne podejście. Jeżeli handluję, to konkretny cel. Patrzę na wykres, czy jest to, co mam zapisane w strategii. Nie ma, to w ogóle nie robię analizy, bo po co? I teraz patrzymy na tą złotówkę i zadajemy sobie pytanie. Mam kredyt we frankach szwajcarskich. To chciałbym wiedzieć, czy ta złotówka będzie się osłabiać, czy umacniać. Ale tak w ogóle? Po co? Do konkretnej waluty, do franka. Mam kontrakt do podpisania z, nie wiem, dostawcą czegoś podzespołu, czy odbiorcą moich produktów z, nie wiem, z Wielkiej Brytanii, z Europy, ze Stanów. Kontrakt podpisuję. Chcę podpisać kontrakt, ale płatności będą rozłożone w czasie na przykład. Może się okazać, że dzisiaj dobrze wyglądający kontrakt to jest pułapka w przyszłości. Albo odwrotnie. Rozumiejąc, jak funkcjonuje cena, to na pewno nie jesteś jedynym dostawcą, no nie wiem, sprzętu, oprogramowania, jakiejś usługi i odbiorcy przeanalizują Twoją ofertę i konkurencję. Jeżeli rozumiesz, że na przykład złotówka za pół roku, za rok będzie o kilka, kilkanaście procent słabsza w stosunku do dolara, to możesz o 5-10% obniżyć swoją cenę i tak wyjdziesz na swoje. Czyli Możemy poprzez rozumienie ceny możemy wpływać w ten sposób na swoje usługi, na usługi konkurencji, na klientów, na odbiorców, dostawców. Mamy szersze spojrzenie na nasz biznes. Po prostu dzisiaj trudno jest znaleźć biznes, no chyba jakiś tam regionalny, gdzie posługujemy się tylko złotówką. Bardzo szeroko dzisiaj uczestniczymy w całym rynku. Moje tutaj usługi szkoleniowe to różne waluty, to jest dolar, to jest euro, to jest funt, głównie te, no bo potrzebuję różnych narzędzi, i za które muszę płacić właśnie w takich walutach. Złotówka generalnie traci na wartości, ale jak ja do tego bym podchodził? Tu mamy akcję spadkową, był króciutki ruch ceny wzrostowy. W tej chwili prawdopodobnie będzie kontynuacja spadków. Bardzo prawdopodobne jest w tych okolicach powstrzymanie i kolejny powrót do wzrostów. Być może tu się będzie tworzyć konsolidacja, być może będzie się tu tworzyć jakaś konsolidacja, ale co jest też istotne w analizie? Nie robimy analizy w przyszłość o kilka ruchów do przodu. Nie ma to sensu. Dlaczego? Po pierwsze, to, że tu będzie spadać do tego poziomu, jest tylko możliwością. A potem, że to będzie rosło, jest możliwością od możliwości. A tu możliwość od możliwości od możliwości. Czyli tych możliwości w tym przypadku może już być dziesiątki. I jak sobie z tym poradzisz? Analiza jest to wnioskowanie z faktów po to, żeby określić przyszłe możliwości zachowania się ceny. Kolejna bardzo ważna rzecz. Prawdopodobieństwo zachowania się ceny w czasie i w przestrzeni. Jeżeli weźmiemy ten aktualnie punkt w tym miejscu, to oznacza, że im dalej w czasie chcemy wnioskować o zachowaniu ceny, tym prawdopodobieństwo spada, że tak będzie. Im dalej od punktu aktualnego w przestrzeni chcemy wnioskować o zachowaniu się ceny, tym prawdopodobieństwo spada. Jeżeli my chcemy wykonać analizę potrzebną do handlu, to jak powinniśmy się zachować? Potrzebujemy informacji skąd? Potrzebujemy informacji skąd potrzebujemy z tej informacji? Ze strategii. Strategia ma opisane założenia mówiące o tym, w jakich warunkach technicznych tworzenia się ceny ty tworzysz pozycję. Nie kiedy otwierasz pozycję, tylko w jakich warunkach tworzy się ta pozycja. Od punktu A otwarcia do punktu B zamknięcia. Nas ta droga interesuje, a nie to, co było po lewej stronie. Co będzie przed tobą, a nie co jest za tobą. Teraz to, jak my wykonamy analizę, zależy od założeń strategii. Jak nie masz strategii, to jak będziesz analizować? Co będziesz wymyślać? No dobra, teraz przejdziemy sobie kolejne pary walutowe na ramach miesięcznych. Jeżeli ktoś śledził, był na zajęciach, to pod koniec lutego, na początku marca cena była tu, wtedy mówiłem wyraźnie, ktoś, kto tu kupuje, kupuje w emocjach, robi potężny błąd. Cena spadnie. Spadła, na blogu też taki artykuł. Co jest aktualnie, jeżeli chodzi o cenę? Biorąc pod uwagę technikę TX4, można byłoby tutaj wymyślać różne rzeczy, ale jest tutaj bardzo duży problem, jeżeli chodzi o te poziomy i świeca, no między innymi świece japońskie, ale stosowane w TX4. Jest to świeca spinning top, świeca akcji i świeca reakcji. Zmiana całego układu. Teraz to, że złotówka, że inflacja, wszędzie jest inflacja, to, że podnoszenie stóp procentowych, wszędzie podnoszą stopy procentowe, to nie oznacza, że my tutaj złotówkę będziemy widzieć coraz w gorszej kondycji. To tak to nie oznacza. Analiza kresek niczego nam tutaj nie da, ale rozumienie, dlaczego ten był wzrost, ten wzrost był bardzo emocjonalny. Ogromne pokłady kapitału było włożone tu. W co? W pozbycie się złotówki i kupienie walut, w tym przypadku euro. Co ci ludzie, kto tu kupował? Kto tu kupował? Profesjonalista kupował tu? To kupowali ludzie w strachu, bo się nasłuchali o wojnie, bo się nasłuchali o krachu, bo o różnych rzeczach się nasłuchali. Ja osobiście znam takich, którzy tu kupowali. I co taki inwestor, jakby to nazwać, czy to jest inwestor naiwny, co on tu zrobi? Każdy mamy już 3 miesiące od tego momentu, kiedy kupił, co będzie robił? On teraz myśli o pozbyciu się tego. Już ma dosyć, nie zarabia, jednak nie rośnie. Będzie czekał na okazję, Na to, żeby się pozbyć euro w tym przypadku, odkupić złotówkę. Zacznie rosnąć, kiedy pozbędą się walut ci, którzy tu kupowali w głupi sposób. Na razie to jest blokada. Ramy tygodniowe. Można sobie tu rysować kreski analizy technicznej, klasycznej, jakieś tam, nie wiem, kliny, nie kliny, wykazywać, że będzie rosło i może rosnąć. Jak najbardziej może to rosnąć. W analizie celowej, bo o tym mówię, tutaj nie będę się silił na to, że no to teraz będzie rosło. No i co mi to da, że będzie rosło? Każdy z Was ma inny cel. Jeżeli handlujecie, to spójrzcie na blok tam, gdzie była analiza. Ten poziom jest poziomem wsparcia, po którym jest duże prawdopodobieństwo wzrostów. Należało tu kupować. Co kupować? Pozbyć się euro. Wróć, pozbyć się złotówek i kupić euro. No ale z punktu widzenia biznesu, jeżeli jesteś w takim okienku kilku tygodni, podpisujesz kontrakty albo chcesz kupić towar, płacąc za ten towar euro, to w tym okienku robisz zakupy, bo masz mniej złotówek wydajesz na zakup euro, a poprzez euro kupujesz inny towar. Ten towar jest tańszy, jeżeli się nie mylę, może odwrotnie. Tak, bądź jeżeli regulujesz kredyty, to też warto nad tym posiedzieć. Jak najbardziej może to rosnąć. Jak powiedziałem, cel, do jakiego wykorzystujemy daną walutę, narzuca nam, jaką analizę tu zrobimy. Dolar ze złotówką, dolar już tylko po rzuceniu oka na parę euro-dolar i euro z złotówka widać, że dolar jest mocniejszy od euro, dlatego euro-dolar spadał. Bardzo podobna sytuacja również to mieliśmy bardzo istotną strefę, w której należało spodziewać się zablokowania spadków, no i kupować. I kupować co kupować? Dolary. Albo kupować towary. Jeżeli kupujesz w swojej działalności półprodukty za dolary co jakiś tam czas, dobrze byłoby w tym miejscu zgromadzić, żeby nie kupować tutaj, no bo będzie drożej. O parę 4,18, 4,45.
No to jeżeli kupujesz towary za 1000 dolarów, to może to niedużo, ale jak milion dolarów wykładasz, no to możesz zaoszczędzić. Jesteśmy tutaj na poziomie oporu i na ramach tygodniowych oczywiście. To jest istotny poziom oporu. To wszystko, co tutaj się działo w tym cieniu, to była gorączka, panika. Zatem zejście w dół poniżej tego poziomu fałszywego wybicia, tak? Ten problem tego euforycznego popytu na dolary objawia się tym, że mamy na razie blokadę wzrostów. Tu jest okrągłe poziomy cenowe, czy w strategii są, może być wsparcie. Nie używam żadnych okrągłych poziomów. Jak już mówiłem na początku, w zakresie informacji, bezwartościowa informacja. Możesz sobie znaleźć, ile ci się podoba okrągłych poziomów i sobie uzasadniać coś. Cena nie reaguje na okrągłe poziomy, tylko cena tworzy się na zasadzie relacji popytu i podaży. I koniec, kropka. Nie używam żadnych okrągłych poziomów, ale jeżeli ktoś używa tych poziomów okrągłych i chce używać, ok, nie ma tu żadnego problemu i ja tego nie neguję. Ja mówię tylko tyle, że jest to bezwartościowe z mojego punktu widzenia. Jeżeli jednak używasz, to musisz sprawdzić, jaki to ma sens. 1,06 to jest na euro-dolarze. W każdym bądź razie kompletnie nie zajmuję się okrągłymi poziomami. W starym blogu kiedyś na Forex Business był taki artykuł, porównywanie tych różnych poziomów okrągłych, Fibonacciego, poziomów wsparcia i oporu z prawdziwej ceny. Wszelkiego typu narzędzia to są, może bym porównał to do czegoś takiego jak obce ciało w naszym ciele, czyli sztuczna ręka, sztuczna noga może zastąpić tą naturalną, ale nigdy nie będzie funkcjonować jak naturalna. No, może poza jednym, <laughs> tak raczej w żartach, mózg. Może nasz, gdybyśmy wymienili na procesor, to może byłoby nasze życie lepsze, ale to nie o to chodzi. <clears throat> Dobrze zaprogramowane. Także już odpowiadam, nie ma tu dla mnie to żadnego znaczenia. Jest to śmietnik, niepotrzebna informacja. Ale jeżeli masz w strategii takie założenie, że poziom 4,05 to co? Namawiam Was do tego, żebyście zadali sobie po prostu pytanie. Jak wpływa informacja o dotarciu ceny do poziomu 4,05 albo możliwości dotarciu do takiego poziomu? Co wtedy robisz? Zadaj sobie pytanie, co powinieneś zrobić? Jak to masz rozpracowane? Kupić, sprzedać, oglądać? Co wtedy zrobisz? Jeżeli nie wiesz, to podejmujesz decyzję emocjonalnie. Jeżeli masz to opracowane, że jeżeli trend wewnętrzny, możliwy element konsolidacji, pierwszy element dociera do poziomu 4,05, to ja tego nie używam, bo to jest bezsensowne. Tak mówią, ale jeżeli już bierzesz to pod uwagę, to musisz rozumieć, co robisz i dlaczego, a nie tak, bo ktoś robi okrągłe poziomy. Niech sobie robią. No jak mówimy o okrągłych poziomach, to zawsze będziesz miał okrągłe poziomy. Jak zbadasz sobie Fibonacciego, to zawsze ten Fibonacci będzie gdzieś ci pasował, ale nic nie pokona poziomów wsparć i oporów. Nic. Kompletnie nic, ale w podejściu takim, jak ja mówię. To nie jest zarozumiałość, ponieważ właśnie dzięki podejściu TX4 technice ja mówię o źródłach wsparcia i oporu, o strefach wsparcia i oporu, o strefach popytu, inaczej niż do tej pory analiza techniczna to definiuje. O tym też będę mówić w przyszłości. Jesteśmy tutaj po zakończeniu chyba, właściwie to tak, to czy to jest świeczka wewnętrzna, czy spadków, to mamy tutaj element wewnętrzny. No i pytanie, co ja chcę tu osiągnąć? Chcę sprzedawać, czy chcę kupować? Jeżeli wracamy do tych okrągłych liczb, jeżeli mam w strategii okrągłą liczbę i cena ląduje na tym poziomie, to mówię sobie, to sprzedają. Zaraz, zaraz. Zasada jest prosta. W jakich warunkach technicznych tworzysz swoją transakcję? Nie kiedy kupujesz albo sprzedajesz, tylko w jakich warunkach będziesz tworzyć. Spójrzcie na profesjonalistów, chociażby Formuła 1. Tam nie jest pytanie, z którego miejsca, wiadomo, z pierwszego z pole position lepiej, ale po jakim torze będziesz jechać, jak opony przygotować, jak taktykę, jak technikę jazdy przygotować na mokrą nawierzchnię, na suchą nawierzchnię, na upał i tak dalej. To jest ważniejsze, jak trasę będziesz pokonywać, a nie jak wystartujesz. Z ostatniego miejsca możesz z boksu wyjechać i zdobyć pierwsze miejsce. Wystartujesz z pole position, nie przygotujesz się na trasę i spadniesz na koniec. To jest w handlu. Musisz wiedzieć, w jakich warunkach chcesz tworzyć transakcję, a nie przy jakim poziomie zrobisz cokolwiek. Funt do złotówki.
Mamy sytuację, no właśnie, raczej na spadki, raczej na wzrosty. Co to za określenia? Nic nie warte. Znowu powtarzam, my musimy mieć cel, dla jakiego wykonujemy analizę. Jest tu bardzo podobna sytuacja, jest to głęboki spadek, poziomy oporu, które tutaj ewidentnie pokazują potwierdzenie. Tu była akcja, tu była konsolidacja i jest akcja. Osoby, które uczestniczą w warsztatach, rozumieją taką sytuację, czym to może być w tej chwili i co się może wydarzyć w przyszłości. Jest szansa na pogłębienie spadków, umocnienie się złotówki do funta. Funt ma problem, gospodarka ma problem, ale właśnie ta informacja, gospodarka ma problem, czekają recesja. Wszystkie kraje czeka recesja, i Polskę, i Wielką Brytanię, Stany, Europę, cały świat pogrąży się w recesji. Bo tak będzie. Ważne dane z USA, czy również nie handlujemy w tym czasie na przykład parze. O komunikatach, o tym, co się dzieje, co robić, były kiedyś zajęcia, ale ja je powtórzę i powiem i tak dalej. Nie używam, nie interesują mnie komunikaty. Tak naprawdę. Jako takie nie interesuje mnie informacja płynąca z komunikatów. Nie ma to żadnego znaczenia, ale interesuje mnie moment powstania komunikatu, 14:30 któregoś dnia o stopach procent, nie o stopach, o bezrobociu w piątki, pierwszy piątek miesiąca, czy środa z Fedu o stopach procentowych. Wszystko zależy od tego, czy mam otwartą pozycję, czy nie mam otwartej pozycji. To nie jest takie wprost, bo komunikaty to nie handlują. Samo pojęcie nie handlu, samo pojęcie handel jest różnie rozumiane. Pojęcie handel, każdy powie handel. Ja handluję. Ja handluję w komunikatach, ja nie handluję w komunikatach. Jest to bardzo szerokie pojęcie i musimy rozumieć, jak dany człowiek handluje. Bo możesz handlować na ramach dziennych, na ramach tygodniowych. Żadne komunikaty nie mają kompletnie żadnego wpływu. Jak handlujesz na ramach 5 minut, no to to jest kolosalna różnica. Zatem powiedzenie albo zapytanie, co robisz w trakcie handlu, jak są komunikaty. Tutaj Wiemy, co jest. Ramy tygodniowe. Widzimy sytuację. W tej chwili sytuację, już powiem, chyba akcji, jeżeli się nie mylę, ale wolę tutaj narysować potężny wzrost, kupowanie. Ja się nie bawię w jakieś takie miłe, fajne słówka. Kupowanie w tym miejscu to jest frajerstwo i koniec, kropka. A jeżeli ktoś, kto kupił i się obrazi, to niech się obrazi. Niech w końcu usiądzie i zrozumie głupotę, bo jaka strategia, powiedzcie mi, jaka strategia mówi, kupuj tutaj funty, sprzedaj złotówki. Co takiego mądrego tu wymyślilibyśmy, żeby kupować? No i znowu handel. I jesteśmy na ramach tygodniowych. Gdybyś tam był na ramach 5 minut, to pewnie ma to uzasadnienie, kupuj, tak? Ale ja patrzę na ramy tygodniowe i to rośnie. To rośnie, to znaczy co rośnie? To znaczy przewaga popytu nad podażą. Mamy akcję spadkową i jest sytuacja taka trochę dziwna. I już tutaj chyba to jest w ten sposób, tak? Prawdopodobnie jesteśmy na początku akcji. Zobaczymy. Znowu pytanie, do czego mi ma służyć analiza. Gdyby ktoś z Was powiedział, dobra, przygotuj mi analizę, nie ma sprawy, to powiedz mi, jakie masz cele. W jakim celu chcesz posiąść wiedzę zdobyć informację o przyszłym zachowaniu się ceny. Do handlu, do inwestowania, do obsługi kredytu, do prowadzenia biznesu, do jakiego celu? Sytuacja bardzo podobna, tak jak na poprzednich, jest tutaj frank szwajcarski. Pytanie frankowiczów, co z tym mam zrobić? Jeżeli ktoś ciągle narzeka i co miesiąc płaci te raty i narzeka, i narzeka, to moja odpowiedź jest taka: przestań narzekać, naucz się analizy ceny. Naucz się analizy ceny i kupuj bądź sprzedawaj franka nie wtedy, kiedy masz ratę, tylko wtedy, kiedy frank jest tani. Kupuj, gromadź, akumuluj, pozbądź się całego franka i coraz taniej reguluj raty. I teraz jest pytanie, otworzyć pozycję długą czy pozycję krótką? Jakie masz zasady tworzenia takiej transakcji, krótkiej bądź długiej? Jakie masz zasady?
A wiesz co, ja mam niedługo ratę do spłacenia franka. A może by tak więcej tych franków kupić i tak na przyszłość co miesiąc spłacać. Tak? To też trzeba przygotować taki plan z głową, a nie bez głowy. Mamy tutaj następującą analizę. Czy to jest początek akcji? To są ramy tygodniowe. My mamy już taką korektę. Jest to sytuacja do handlu dobra. To zależy od strategii, jaką posiadasz. Nie, my nie pytamy, czy otworzyć pozycję dlatego, że tu tak to jest. Pytamy, czy otworzyć pozycję dlatego, że tu tak będzie wyglądało. Ja chcę tworzyć pozycję w trendzie akcji. Czy obecna sytuacja wskazuje na to, że będzie trend akcji wzrostowy bądź spadkowy, a nie jakiś trend. Tyle jeżeli chodzi o złotówkę.